Siemano, z tej strony Rips One i witam was w...
Kerujemy z Młodym.
Tak, już y, następny odcinek iTeam. Y, to jest dobry item na Fiddla, moja droga Leono.
I on już ma odblokowane konto.
E... Tak, już widzicie, gram na swoim koncie. Y, to jest dobry item, ponieważ y, ja sobie z tego, jak widzicie, w raid to... No tak, aha, z tego, no dobra. Czyli złożę sobie z tego itemek do dżungli. Trzaśniemy, tu masz E, sru, ale mu przywaliłem, widziałeś to?
Co?
Walnął mu E i autoatak. Kurde, zniszczyłem tego wrejta, czy tam małego golema. Rozwaliłem go. O, widzę, młody tam agresywnie, kurde, nie ma co, Riven. Wysysamy mu życie. Bo Fiddlesticks to jest taki, o. On jest taki mo.
Gałęziem.
Tak.
Gałęzi.
To jest gałęziem? Wiesz, co to jest gałąź? Znaczy, to jest strach na wróble.
Co ty wysysasz?
Małego.
Po co?
A co ci to obchodzi? Bo lubię małe, co?
<laughs>
Co cię to obchodzi, się pytam ja, się ja, się ja, się pytam ja.
Lubisz małe dzieci?
Nie. Małe jaszczury. To jest jaszczur, ziomek.
Slender.
Ogarnij się! Co ty? Nie wiesz? Jezu, Jezus Maria! Z kim ja tu gram? We... Ale ty weź, bo zginiesz, ziomek. Dobra, myślę, że tutaj...
Pierdol się.
Patrz, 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 pa, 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 pa. Widzisz? Ej, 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 ej.
Nie, co to? Jestem niewidzialny.
Nie, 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 nie widzisz? Niewidzialny? Ej, w sumie, e, o, ej, przypał jest. Czekaj, zaraz go zgnoimy. Ej, krz, krz, krz. Patrz, tylko tutaj, o, zacznij się z nim bić. I daj mu się tak poobijać. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Troszeczkę za późno to zrobiłem. Sorry, młody, za późno to zrobiłem. Tu fakt tylko był mój błąd. Mogłem to zrobić lepiej, fakt faktem.
Bum!
Uuu, ten flash. Katarina, zrobiłaś to ze stylem.
On na chwilę, on On ci szybciej ucieknie.
Spokojnie, patrz, patrz. Don't worry, guys. I got this. Hehehe.
Puszczaj topa.
No raczej, ziomek. O, fuck. Ziomek.
Xin, Xin, Nixon!
Chinjo. Ultuj gnoja. Aj, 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 aj. Dobra. O, wow, wow, fuck, for fucking sake. Dobra, dobra, nie, nie gridujmy, chodź tu, chodź tu, chodź tu. On, on ma tu chyba zwordowane to wszystko. Masz ulta? Dawaj gnoja. Pięknie.
Puszujemy.
No i to był taki chamski gang. Taki już w ogóle
Jeszcze ma ulta, trochę więcej bije.
po największej linii oporu tak naprawdę. Znaczy najcieńszej.
Ja...
I będziemy tak tutaj sobie siedzieć.
Może, może jemu tego Xinowi...
A ja sobie będę tutaj zwałował to, co należy do mnie. Oj, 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 dobra.
Are you ready for the rough?
Gin, śmieciu. Masz E? Ty masz skille, patrz. O Jezus, on zużył E. No i elegancko. I sobie przeskocz tutaj. Albo cokolwiek.
Ja mam tu, ja sobie wszystkie poty wypiję.
<laughs> No dobra, ale można też tak, no jak chcesz. I widzisz, i nasz blue jest nasz.
Kurde!
Patrz, on się zabił, on zabił Lux. Patrz, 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 tu do tych krzaków. Patrz. O, ktoś tu zginął, ziomek. Ktoś tu jest tępy.
No nareszcie zmaksowałem ulti. O to! Jeszcze nie zabiję. O, mam lepszy.
Oj, ziomek, coś ci chyba nie wyszło. <laughs> Ziomek!
Katarina.
Elegancko.
Wszystkich zabiliśmy?
Dobrze wyszło.
Nie, tylko co robimy. C i on. O, to jesteś martwy się. Nie!
Nie.
Co się tak nie Wayne? Katarina.
Nie, on dostał Fira. Nie wiem, czy wiesz, co to Fir. To jest moje Q.
Wiem.
I to zabiera prawie dwie i pół sekundy z życia, także...
To no.
Dziękuję, do widzenia, proszę pana. Młody, to było dobre. O Jezus, czy ona mnie zabije? Ona by mnie zabiła. Nie wyszedłbym z tej plamy autentycznie. Czaisz to? Czemu ja ulta nie zmaksowałem?
<laughs> Tak samo jak ja.
Jezus Maria.
Dragon?
No ej, ona, ta, ten... Morgana jest overfit. O, albo ona full A P jakiś leci, ona strasznie mi miecie. To był taki, to miało być nieśmieszne.
O kurde, zabiłem.
What the fuck?
No strzała.
Co to był za kryt?
Nie wiem.
<laughs>
Ona trzech ścisła, sama trzech. Xina.
Jasio.
Ej, ona Xina zabiła. Xina, Lux i tego, Germana.
Quadra kill. No wiem, widzę przecież. Żeś mi tu powyliczał. Kto mi przyprowadzi minionki? A, flash. Już bym wolał sultować niż flashować.
Co?
Ja tu robię repush, ziomeczki.
To fajnie.
No, no, to się cieszę. Cieszę się bardzo.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Poproszę chleb, żeby mi zapisała pani.
<laughs> Co?
<laughs>
Jaki chleb? Co ty gadasz?
Chleb.
Zapomniałem, nie, nie te spodnie.
Ultuję, kurde.
Aha, no ultuj, ultuj. A widzisz, dobra, to teraz Jarvana może. No.
No.
Dostał, słyszałem, był dźwięk.
To dobrze.
No, niech sobie nie myśli, że...
trzydzieści pięć sekund ulti.
Tak, niech sobie nie myśli, że on może tutaj z nami sobie się bawić. Tutaj upierdzieliło mi ostatnią minutę nagrania. Ehm, także uwierzcie mi, ten mecz był prosty. Ja tam sultowałem, to się skończyło i taki mecz. E, także ja byłem Rips One, to był czwarty odcinek Kerujemy z Młodym. Polecamy się na przyszłość, no i siema.